Proces rekrutacji w Stanach jest trochę bardziej rozbudowany. Pierwszą rzeczą, którą tam robimy, to tworzymy konto. Przygotowywałam się tam 2 tygodnie chyba, gdzie ludzie się do tego przygotowują latami. Ja miałam tyle czasu, żeby właśnie robić bardzo dużo rzeczy poza szkołą, w porównaniu do tego, kiedy chodziłam do polskiego liceum. Hej, z tej strony Natalia i dzisiaj chciałabym porozmawiać trochę o studiach i o tym, jak się na nie dostać, kończąc amerykańskie liceum online, bo ja nie pisałam polskiej matury, a studiuję teraz. Mam tylko American High School Diploma, tylko i aż, bo z tym świadectwem mogę aplikować w sumie w każdym miejscu na świecie. Na ten moment właśnie wybrałam Polskę i studiuję na Uniwersytecie Jagiellońskim, więc o tym też mogę trochę opowiedzieć, jeśli ktoś chciałby się wybrać na polską uczelnię, właśnie kończąc amerykańskie liceum. Przez ostatnie 3 lata planowałam iść na studia w Stanach, więc też się trochę w tym orientuję, więc też o tym trochę powiem i może dam kilka wskazówek, jeśli ktoś chciałby aplikować. Także tak, bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Zaczynając od studiów w Polsce, to właśnie najpierw chciałabym poruszyć tą kwestię, bo wydaje mi się, że tutaj się najbardziej orientuję, bo jednak no, przeszłam przez cały ten proces aplikowania i dostałam się na te studia, więc zaczniemy od tego. Jeśli chodzi o moją edukację w liceum, to przez 3 lata chodziłam do polskiego liceum, polskiej szkoły stacjonarnej i potem w ostatniej klasie przepisałam się właśnie do amerykańskiego liceum z myślą, że i tak nie pójdę na studia w Polsce, nie ma opcji, więc w ogóle nie będzie mi potrzebna matura. No ale jednak <laughs> poszłam na te studia w Polsce. Ale na szczęście właśnie JDJ umożliwia aplikowanie prawie w każdym miejscu na świecie, w tym w Polsce właśnie. I w procesie rekrutacji byłam po prostu uznawana jako uczennica ze Stanów. Także to było fajne, bo właśnie miałam to świadectwo ukończenia amerykańskiego liceum. I teraz to w sumie bardzo zależy od uczelni, na którą się wybieramy. Ja właśnie wybrałam UJ i tutaj jak wejdziemy w zakładkę matura zagraniczna, znajdziemy Stany, to mamy wszystkie informacje, czego potrzebujemy, żeby móc aplikować na studia, więc na pewno właśnie American Diploma jest niezbędne. A oprócz tego akurat na UJ jest potrzebny egzamin SAT, czyli taka jakby amerykańska matura, tylko to nie jest w ogóle jakby ze szkoły, to się pisze osobno, ale uważam, że ogólnie egzamin SAT jest przydatny po prostu, nawet jak się aplikuje na studia w Stanach. Co prawda już się od tego, z tego co wiem, odchodzi, ale na pewno daje większe szanse na dostanie się, szczególnie jeśli jesteśmy studentami zagranicznymi, w sensie międzynarodowymi, i szczególnie daje większe szanse na dostanie się na lepsze uczelnie. Także wydaje mi się, że ogólnie warto napisać ten egzamin. I ja pisałam egzamin SAT, jak już skończyłam edukację w JDJ i po prostu jakby zapisałam się przez internet, pojechałam do Warszawy i napisałam, przygotowywałam się tam 2 tygodnie chyba, gdzie ludzie się do tego przygotowują latami i napisałam to z takim, no w sumie zadowalającym bardzo wynikiem i wydaje mi się, że tutaj bardzo też dużo dało właśnie amerykańskie liceum online, bo przez cały rok w sumie miałam taki w szkole bardzo akademicki język, taki właśnie przygotowujący na studia. Dlatego też bardzo dużo mi to dało, bo jednak każdy przedmiot był po angielsku, czy kontakt z nauczycielami, wszystko było po angielsku i dlatego nauczyłam się też takiego właśnie akademickiego języka angielskiego, więc to było super, bo ten akademicki język właśnie jest potrzebny na studiach, no właśnie na studiach za granicą w sumie albo na egzaminie SAT, bo egzamin SAT właśnie sprawdza nas, czy możemy jakby dostać się na studia, czy możemy aplikować na studia i tak dalej. I ogólnie z tego co wiem, na większość uczelni nie jest potrzebny egzamin SAT, jeśli chodzi o Polskę, ale akurat no, UJ wymagał tego, więc po prostu napisałam. I na większości uczelni wydaje mi się, że można po prostu mieć świadectwo ukończenia amerykańskiego liceum. Ale to w sumie już właśnie trzeba sprawdzać na stronach uczelni, na które się chce aplikować. Dalej, jeśli chodzi o studia za granicą, to jak najbardziej można aplikować po szkole JDJ. Jeśli chodzi o to, jak wygląda rekrutacja, to ja najbardziej w sumie orientuję się, jak wygląda rekrutacja do Stanów, dlatego też o tym chciałabym trochę więcej powiedzieć. Po amerykańskiej szkole mamy to świadectwo ukończenia amerykańskiego liceum, czyli American High School Diploma, i z tym możemy aplikować do Stanów, tylko że akurat proces rekrutacji w Stanach jest trochę bardziej rozbudowany, no i troszeczkę więcej musimy tutaj zrobić po prostu i też wcześniej, dużo wcześniej jest rekrutacja w Stanach niż na przykład w Polsce, więc tak, świadectwo ukończenia amerykańskiego liceum wiadomo, że jest bardzo pomocne. Też wtedy, jak mamy to świadectwo, nie trzeba pisać egzaminu TOEFL, który jest jakby egzaminem ze znajomości angielskiego właśnie dla studentów międzynarodowych i oprócz tego, tak jak wspominałam, myślę, że warto napisać egzamin SAT tutaj, bo jeśli nam dobrze pójdzie, to mamy na pewno dużo większe szanse na dostanie się. Więc mamy dwie strony, które warto rozważyć podczas aplikacji do Stanów. Jest to Common App i College Board. I zacznę może od College Board, więc jest to strona, na której można wyszukać sobie różne college'e właśnie, zobaczyć, jakie mają wymagania i tak dalej. I oprócz tego przez tę stronę można zapisać się na egzamin SAT lub ACT, czyli taki jakby odpowiednik SAT. Tam też można ubiegać się o dofinansowania, pożyczki albo stypendia na studia. A jeśli chodzi o stronę, przez którą już bezpośrednio jakby aplikuje się na studia, to jest to właśnie wspomniana wcześniej Common App. I teraz tak, pierwszą rzeczą, którą tam robimy, to tworzymy konto. I jak się już zarejestrujemy, mamy 5 zakładek, czyli Dashboard, My Colleges, Common App, College Search i Financial Aid. I w zakładce Dashboard mamy wszystkie college'e, które sobie wybierzemy i jak klikniemy w któryś, to mamy dokładne informacje, czego wymaga właśnie dana uczelnia. Więc powiedzmy, że do Yale I jak zjedziemy niżej, to mamy podane wszystkie informacje, czego potrzebujemy, żeby aplikować i ile wynosi opłata rekrutacyjna. Później mamy Writing Requirements i Yale akurat wymaga personal essay. Właściwie akurat essay wymaga większość uczelni. Jest to w sumie bardzo ważny element przy aplikacji na studia w Stanach, bo to jest taki nasz moment na przedstawienie się i pokazanie, kim tak naprawdę jesteśmy. Więc właściwie można powiedzieć, że essay jest najważniejszy przy rozpatrywaniu wniosków o przyjęcie na studia. I to jest właśnie super, bo w JDJ właśnie uczymy się, jak pisać taki essay, także to jest w ogóle mega pomocne. I wszystko w sumie, co tam robimy, jest takie przygotowujące nas na studia. Dodatkowo właśnie na studia w Stanach są potrzebne rekomendacje od nauczycieli, więc w przypadku amerykańskiego liceum jest już to bardzo ułatwione, bo ci nauczyciele wiedzą, jak robić takie rzeczy, jak pisać takie rekomendacje i od razu mamy to po angielsku, więc nie musimy tłumaczyć, a tłumaczenie musi być u tłumacza przysięgłego, więc akurat tutaj jest to bardzo ułatwione. I pamiętam też właśnie, że jedna nauczycielka, z którą miałam w sumie taki dobry kontakt, ona sama mi zaproponowała, że mi napisze te rekomendacje, także to było mega miłe. Później każda uczelnia ma swoje pytania, których wymaga od kandydata i na które trzeba odpowiedzieć. I później mamy zakładkę właśnie Common App, gdzie wypełniamy wszystkie informacje o sobie, co jest jakby dostępne dla wszystkich uczelni, na które aplikujemy. Dalej mamy Common Search, czyli tutaj możemy sobie wyszukiwać różne uczelnie i dodawać do naszego dashboard. I dalej Financial Aid, czyli gdybyśmy chcieli się ubiegać właśnie o dofinansowanie, to tutaj mamy wszystkie informacje, jak to zrobić i tak dalej. Jeszcze tutaj warto wspomnieć, że na studia w Stanach aplikuje się dużo wcześniej, na przykład w październiku albo listopadzie poprzedniego roku jakby. I co ważne, to właśnie uczelnie w Stanach szukają osób takich ambitnych i które nie mają tylko świetnych ocen i dobrze się uczą, tylko po prostu mają, nie wiem, jakieś pasje, mają jakieś zainteresowania i robią też dużo poza szkołą, czy jakieś wolontariaty, czy jakieś dodatkowe rzeczy, czy należą do jakichś grup, jakichś drużyn, czy coś takiego. I dlatego też uważam, że JDJ jest bardzo dobrym wyborem, bo ja właśnie kiedy uczyłam się w amerykańskim liceum, to było strasznie elastyczne i ja miałam tyle czasu, żeby właśnie robić bardzo dużo rzeczy poza szkołą. W porównaniu do tego, kiedy chodziłam do polskiego liceum, to praktycznie no nic nie robiłam poza szkołą, bo po prostu nie miałam na to czasu, bo było strasznie dużo materiału i jakby ktoś chciał jeszcze coś robić poza szkołą, to było to po prostu praktycznie niewykonalne, bo próbowałam. I to w sumie tyle, jeśli chodzi o właśnie aplikowanie na studia. Powiedziałam o Polsce i o Stanach, bo w tych dwóch krajach orientuję się najbardziej. Także mam nadzieję, że komuś pomogłam i jeśli ktoś miałby jakieś pytania, to jak najbardziej może do mnie pisać i postaram się pomóc. Także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!